To tylko dlatego, że jest głośna perkusja i głośna gitara, to to jest podobne do Nirwany? Naprawdę to jest jedyny argument. Byłem jedną trzecią Nirwany. Nic dziwnego, że w Foo Fighters słychać jedną trzecią Nirwany.
Ale to nie jest zarzut, to może być tylko komplement.
Jest inny muzyk, który również miał takie przeżycie, gdzie stracił przyjaciela.
Hmm.
Oczywiście do dzisiaj są różne teorie spiskowe, ale oficjalna historia jest taka, że po prostu ten jego przyjaciel się zastrzelił.
Hmm.
I ten człowiek no bardzo to przeżył, z tym, że on, on nie zaczął, może miał okres, ale jakby nie, nie zaczął brać, pić i tak dalej.
Hmm.
On się zamknął w swoim domu, w swojej piwnicy i nagrał utwory. I nagrał je całkowicie sam. Co jest, co jest interesującą rzeczą w tym całym zabiegu, że
To nie znaczy, że grał na jednym instrumencie.
tak, on grał na wszystkich instrumentach, na całej płycie.
No właśnie.
Nagrał całą płytę i on był perkusistą. On nie był frontmanem. Akurat człowiek, który, który odebrał sobie życie, był frontmanem, był jego przyjacielem, a to było trio, więc w trio też jakby te związki są bardzo bliskie. Ale nagrał wszystko, zaśpiewał wszystko i mówił, że nie chciałby się wybijać po pierwsze na sławie poprzedniego zespołu, tak, czy, czy tak, czy na tragedii przyjaciela.
Przyjaciela.
Nie chciał firmować swoim imieniem i nazwiskiem, nie chciał być kojarzony ze swoim wcześniejszym zespołem,
Mhm.
więc sam nagrał z własnym sumptem, wydał album na kasetach. Nagrał ileś tych kaset i mówi, w momencie, kiedy gdzieś jechał na stację benzynową, przy płaceniu mówi, a tu słuchaj, taka kaseta, taka mi wpadła w ręce, weź posłuchaj.
Hmm.
Nie przyznawał się do tej kasety, rozdawał znajomym, przyjaciołom, w przypadkowych sklepach zostawiał tą kasetę.
Hmm. Hmm.
I okazuje się, że po jakimś czasie dzwoni do niego telefon i mówi, słuchaj, czy ty e, znasz menedżera zespołu? Nazwa zespołu to jest e, niezidentyfikowany obiekt latający w drugiej wojnie światowej. Ta nazwa tego obiektu to jest Foo Fighters. On chciał się schować za, za pewną nazwą, która jest tajemnicza, o której nikt nie wie, która jest niezidentyfikowana.
Mhm.
Nagrał cały pierwszy album Foo Fighters sam. I zadzwonił do niego człowiek i mówi, słuchaj, bo <clears throat> my szukamy menedżera takiego zespołu jak Foo Fighters, bo tak wyglądała ta okładka.
E, on mówi, no tak, tak, mogę, mogę to załatwić. A o co chodzi? On, oni mówią, słuchaj, jest festiwal i, yy, i w ogóle chcemy, żeby trasę koncertową zagrali.
Hmm.
On mówi, dobrze, pogadam. Mówi, odłoży, odłożył telefon i s-, przypomniał sobie, że on przecież zespołu nawet nie ma.
Więc szukał dopiero.
<laughs> Dopiero szukał, szukał muzyków, yy, ale to jest yy, niezwykła płyta, pomijając jakby cały...
<laughs> Hmm. Ale też piękna historia.
Tak, piękna historia. Pomijając w ogóle cały zespół, że jest, że jest fantastyczne kompozycje i tak dalej, to jest ym, znowu piękna y, rzecz, która powstała z tragedii.
Tak. Tak. Hmm. A tą osobą, która zmarła?
Był Kurt Cobain z Nirvany.
Kurt Cobain z zespołu Nirwany.
Tak. Y, no i powiem tak. Y, to jest bardzo surowy y, album.
Hmm.
Słychać, że on był nagrywany gdzieś tam w garażu. Y, ja byłem zaskoczony, że perkusista może y, nagrać coś, że
Zagrać, zaśpiewać i, i zrobić samemu wszystko.
i zrobił to w swoim studiu, w swoim studiu domowym. Czyli perkusista często na, może się mienić jako osoba, która gdzieś tam siedzi z tyłu i trzyma rytm. Tymczasem y, ten człowiek udowodnił, że to jest pełnoprawny muzyk.
Hmm.
Zresztą ostatnio słuchałem jego wywiad. Mówiło, że o, bo jesteś gitarzystą. On mówi, nie, ja jestem perkusistą y, i próbuję grać na gitarze.
No tak, gra genialnie. Gra, gra genialnie. Chociaż ja mam wrażenie, <clears throat> nie wiem, czy się ty z tym tutaj zgodzisz, ale e, ja mam wrażenie, że e, muzyk może zagrać na wszystkim.
Tak.
<clears throat> Prawdopodobnie nie chodzi o to, że będzie mistrzem świata w każdym, w każdej dziedzinie, ale prawdopodobnie to trochę tak jest jak ze sportem.
Mhm.
Jeżeli ktoś w jakiejkolwiek dziedzinie uprawiał trochę bardziej niż amatorsko, czyli gdzieś tam mini zawodowo, czyli gdzieś był w klubie, coś tam uprawiał, to tak naprawdę każdą dyscyplinę sportową jest w stanie przyswoić sobie o wiele szybciej niż ktoś inny.
Mhm. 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 Tak.
<clears throat> Dlatego, że to jest kwestia pewnej orientacji, trzymania równowagi, jakichś mięśni, które...
Mhm.
Tak samo tutaj, to jest kwestia ucha, to jest kwestia umiejętności słyszenia dźwięków, więc być może nie w każdym instrumencie będzie tak dobry, ale pewnie to jest możliwe, bo, bo przecież to jest kwestia słuchu.
Mhm. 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 Tak. Wydaje mi się, że jeżeli porównujemy to do sportu, tak jak ja pamiętam ze swojego doświadczenia ze szkoły, jeżeli ktoś był wybitny w jakimś sporcie, to w każdym innym był co najmniej średniakiem.
Tak.
Nie był zły w żadnym.
Tak.
Więc rzeczywiście ta, tak to było. No tutaj Według mnie no, album, album jest y, y, świetny i, i jakby no, dla mnie zaskakujący, że perkusista może śpiewać, może robić chórki, może grać na basie, może grać na gitarze, y, może robić fantastyczne rzeczy.
Hmm. Tak. No, <clears throat> mówili, że słychać w tej płycie, że ona jest taka surowa, no bo cała twórczość Nirwany była surowa.
Tak.
To był, to był grunge, to był garażowy zespół.
Mhm.
E, chyba tak, naj, tak, tak, taki typowo.
Mhm.
Więc on po prostu z tego wziął, czerpał, tak przypuszczam.
Płyta wydana w dziewięćdziesiątym piątym roku, a jako ciekawostkę sprzedam, że Foo Fighters grało w Sopocie w dziewięćdziesiątym szóstym roku.
Mhm. Pięknie, czyli już rok po wydaniu tej płyty y, mieliśmy okazję słuchać w, w Polsce Foo Fighters.
Tak, tak. E, coś jeszcze miałem na temat tego zespołu. No i och, zapomniałem. Chociaż ja mógł długo o nim opowiadać.
Pewnie jeszcze być może kupisz jakąś płytę, więc sobie coś tam przypomnimy.
Jeszcze mam kilka.
No właśnie.